Orędzie 476. Mediolan, 8 września 1992 roku. Święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Wasza kapłańska wierność. Najmilsi synowie, niech was razem z całym Kościołem ziemskim i niebieskim ogarnie radość płynąca z kontemplacji radosnej tajemnicy narodzenia waszej mamy. Popatrzcie dziś na waszą mamę, małe dziecko, i złóżcie przy mojej kołysce drogocenny wieniec waszej kapłańskiej wierności. Bądźcie kapłanami wiernymi. Bądźcie wierni waszemu powołaniu, zobowiązującemu was do bycia sługami Chrystusa i Jego Ewangelii. Jak ja od najwcześniejszego dzieciństwa byłam wierna wezwaniu Boga, realizując plan, jaki miał wobec mnie od całej wieczności, tak i wy bądźcie wierni waszemu kapłańskiemu powołaniu. Jeśli jesteście mali, pozostańcie temu wierni. Jeśli jesteście ubodzy, pozostańcie temu wierni. Jeśli jesteście ulegli, pozostańcie temu wierni. Zadanie waszej niebieskiej mamy polega na prowadzeniu was wszystkich drogą waszej kapłańskiej wierności. Bądźcie wierni posłudze słowa. Iluż kapłanów stało się dziś ofiarami bardzo licznych błędów. Głosi się je, rozszerza i rozpowszechnia jako nowe kulturowe interpretacje prawdy. Przez to łatwo się je przyjmuje i wielka liczba moich synów oddala się od prawdziwej wiary. Żyjecie w czasach przepowiedzianych przez Boże Pismo. Pojawiają się dziś liczni fałszywi nauczyciele, którzy uczą bajek i oddalają wiernych od prawdy Ewangelii. Wy zatem zawsze odważnie i dosłownie głoście Ewangelię Jezusa. Dzięki temu wytrwacie w prawdziwej wierze i pomożecie małej reszcie trwać mocno w pewności wiary w tych czasach powszechnego odstępstwa. Bądźcie wierni posłudze łaski. Jezus włączył was głęboko w wykonywanie swego wiecznego i najwyższego kapłaństwa po to, by Boży dar łaski mógł zstępować w dusze wszystkich odkupionych. Wypełniajcie to powołanie przez udzielanie sakramentów, które Chrystus ustanowił jako skuteczne środki udzielania łaski. Bądźcie wierni posłudze sakramentalnej, szczególnie zaś udzielaniu sakramentu pojednania. Jego zadanie polega na przywracaniu łaski tym, którzy ją utracili, popełniając grzechy śmiertelne.
Dziś jednak stopniowo zanika ten tak cenny i konieczny sakrament. Pasterze Kościoła, biskupi postawieni przez Chrystusa na czele Jego owczarni, otwórzcie oczy na zło rozszerzające się wszędzie w Kościele jak straszliwy rak. Działajcie odważnie i gorliwie, aby sakrament pojednania mógł na nowo rozkwitnąć w całej pełni. Dzięki niemu dusze będą żyły w łasce, a Kościół zostanie uzdrowiony z krwawych ran grzechów i bluźnierstw, które okrywają go tak, jakby cały był trędowaty. Bądźcie wierni posłudze modlitwy. Jezus składa siebie w ofierze i wstawia się bez przerwy u Ojca dzięki waszemu pośrednictwu. Iluż moich synów kapłanów bardzo zaniedbuje dziś modlitwę. Gdybyście zobaczyli moimi oczyma, jak szeroka i głęboka jest wewnętrzna rana Kościoła, wylewalibyście wraz ze mną obfite łzy. Już się nie modlą, pochłania ich działanie. Całą skuteczność apostolską widzi się w działaniu i programach duszpasterskich. Zapominacie, że sami nic uczynić nie możecie i że to Jezus Chrystus działa i zbawia poprzez was. Zapominacie, że jesteście sługami nieużytecznymi, nędznymi i grzesznymi. Powróćcie do modlitwy. Uczyńcie Jezusa Eucharystycznego centrum modlitwy, tajemnicą życia, duszą apostolskiego działania. Proszę was dziś o złożenie mi jak wieńca hołdu waszej kapłańskiej wierności. Otoczcie nim kołyskę, w której położono mnie po moim ziemskim narodzeniu. Bądźcie zawsze mali, jak mała jest dziś wasza mama, dziecko. Tylko wtedy, gdy pozostaniecie dziećmi, uda wam się być w tych ostatnich czasach kapłanami wiernymi.